Zabili klify.
Hej, cześć, witajcie na moim kanale, na kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj będziemy nagrywać challenge z Dawidem. Przywitaj się, Dawid.
Ej.
Tutaj mamy takie challenge, że są cztery mapy. Nie, pięć map. Ale to szybko spróbujemy zrobić. Ja tutaj sobie zagram Mandy. Ja sobie wezmę Max. Lecimy sobie. Jeszcze po tym odcinku, ja w ogóle dzisiaj chyba wrzucę, nie wiem, z cztery odcinki były dwa z Groma, jeden teraz, jeszcze pewnie wrzucę, jak będziemy wbijać wysoko ten nasz team, mój i Dawida. Czyli Dawid będzie grał tym Rico, ja będę grał Gromem.
Może jeszcze szybcy jesteśmy.
No.
Aha.
Ej, ale beka by wziąć 8-bita. LOL, 8-bit tam jest. Czy jaka postać jest w ogóle szybka? Max jest szybka w sumie.
Kurde już.
Ale ja szybko biegnę.
Jeszcze. Może mocno, mocny teammate. O nie. O nich.
Ale ty zasuwasz.
No.
No, hejo.
Dobra, to jest raczej na luzie. Ale czas dużo tracimy, Boże, moglibyśmy teraz wbijać ten nasz team.
I nie ma palenia po drodze.
A my czas tracimy.
O, dostał. Mogę się tak nabić przez to ulta.
Przecież krzykujesz.
Dobra, będzie git raczej.
Wziąłeś tam ostatnio?
Trzeba... Ulta nie mam. I lipa trochę.
Kurde.
Trzeba, bo tutaj jest jeszcze team. Ja mix dobrze.
No to idź do kiosku tam, a nie tam?
Dostałeś ulta.
Idź ci podam.
Kurde no. Muszę sobie nabić ulta, bo ten ult może mi tu pomóc trochę.
No ta. Nie, nie.
Super.
Się tak nie damy.
No wiemy.
Nie, co jest? Taki ja szybki jestem.
O Boże, laga miałem przecież tak się szybko, jak on skoczył.
To mamy wyjść?
Ej, jakie staty? Jakie staty? Kto ma...
Ej, nie wiedziałem, że to... Ej, tak szczerze nie wiedziałem, że tu jest trampolina. Nie zwróciłem uwagi na trampolinę.
Chyba jakieś kredyty.
O, kredyty mi się przydają. Przydadzą mi się.
Mi nie.
Idę znać jak jest
Ale w sumie, żeby wbijać do tego, to w sumie. Dobra.
Bo mały dzisiaj nie śpił, więc...
A, dawaj. Będziemy zmieniać co rundę. W sensie co mapkę inne postacie, a nie co rundę.
Dobra, to
No, następnej mapie to co nie pamiętam, jakąś nową postać grałem. Kiedyś jakąś postać tu grałem, jakąś fajną, ale nie pamiętam. Niestety. Ty chyba grałeś.
Zobaczymy, co Zobaczymy jeszcze.
Chyba ty grałeś, ja chyba grałem Gini, a ty Mortis.
Zobaczymy.
Ale co oni tak rasują od razu? Bo.
Nie wiem, ona jest jakaś powalona, ale ją zabijam. Ja ci kręcę, ale ja mam ajma słaby. Szelka, co mnie goni.
Kurde. Jaki będzie szybki, uważaj, bo dany to na pewno będzie właśnie tu.
Ale czemu ja takich nie widziałem w ogóle? XD.
Ej, o, za. Nie.
Nie zgiń. Nie zgiń, bo ja się wykładam.
Nie wykładaj się.
Poszłem po dwa kipy do strefy, więc.
Brakło mi kilka czasów do ulta.
Okej.
Chyba bezpiecznie.
Masz ulta, uciekaj! Dobrze, nice.
Dostała.
Że pójdziesz na chwilę na lewo? Ja ich przypilnuję, masz. Na lewo pójdź.
No, mam tu z tego. Bas jest na środku. Uważaj, tu. Nie chciałem odpalać ulta, bo to nie na mnie nie miało sensu.
To jest do ugrania, albo i nie. Rest, to zabijcie się! Nie.
Ale na trzecim miejscu to chyba nic się nie liczy.
Porażka jest za trzecie miejsce.
Kurde, no nie.
Scam. Nie, ja sobie muszę wezmę Nani. Nani mocna może być.
Dobrze, ja chyba wezmę sobie Tika, bo wiesz, rozwalić. Ja będzie mała strefa.
Ej, ale ta mapa powinna być.
Jagoda!
Ta mapa powinna być w BS-ie. Ona jest taka fajna.
Ja sobie wziąłem świt krzaka, żeby uciekać jak ze skillem dodatkowym.
Na tej mapie można byłoby wbijać na spokojnie jakieś takie fajne rangi. Na przykład by się szło tutaj na dół, to byłoby łatwiutkie.
No musiałam tam w ogóle znaleźć.
Dobra, z ulta muszę zabić jak najszybciej.
Wiktor nie jest
Ej, dobra się. Ogarnij! Nie ma.
Oni są tak, ale skąd mogła być, że nie zacznie?
Nice.
Nie zacznie tutaj. Ostatnie dni są
Mortis też gra, Mortisem.
To są cztery osoby póki co.
Uważaj, tu Mortis pewnie jest.
Dobra, trzeba ich zabić. Może ciężko trafić. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Tak jak w starcie.
Uciekaj. Na czas z nimi. Uff. Ale to pomogło. Nie. Sadgę już nic zrobić.
Ultuj. Nie.
Sadga, no niestety. Dobra, kłopoty chodzą. Nie, no w sumie na kłopoty chodzą parami. Wziąłbym sobie Rafsa.
To ja to sobie wziąłem. Kolega.
Ja Rafsa. Gdzie mam Rafsa? Gdzie mam Rafsa? Mógłbym Piper.
No, B.
Dobra, B.
O nie, będziesz po ważne spowalniającą. Chociaż mnie nie dogoni. Jakiś Edgar czy coś.
No może. Dobra, lecimy. Ja muszę nas sfidować tymi ultami.
Jeszcze jeden cios.
Ciężko jest ucelować.
Chodź. No nie.
Ja się włożyłem prawie.
To jest gadżet, to jest. Trochę daje ten mój gadżet.
No, zaraz pomógł akurat.
Ja jeszcze nie nabiłem sobie ulta. Kosić?
Tak. Ja mam ulta, więc się sfiduję ultem. Nie, to nie może jeszcze być przegrana. Czekaj, bo się...
O kurde. On się wyleczy teraz.
Mam plan. Mam plan taki, że będę brała na każde spacery tu
Nie dało się tego zrobić.
No.
Bez szans.
smyczkę z
Ale dobra, sobie teraz wezmę Rafsa.
wezmę karty i napiszę wasze numery i najwyżej
A ja, bo ty weź Rafsa teraz. Weź sobie Rafsa. A ja sobie wezmę...
No Boże. A no, co G.
To jest dobry plan.
Gdzie mam lepszą? Wezmę sobie rzadkość, bo nie wiem.
O, ja wezmę to. Ale to może być mocne. Ja tym będę tak palić jeszcze. Jak ty mi dasz tego, to po prostu będę zadawał taki chory damage.
Jest ta para wziąć ten. No tak?
Co? Star Power rozwalający, tak. Musisz sobie szybko sfidować ulta, czyli musisz raszować, ale nie tak raszować, żeby zginąć.
Mhm.
I pierw rzucasz mi, a potem sobie.
Wiem, to wiem akurat.
Dobra.
Połowa, prawie. Jeden cios jest do połowy.
To nice.
Jeden cios chyba. Teraz jak walnę.
Ja się tutaj łatwo się nabija ulty. Bo oni tak dziwacznie raszują te boty. No i koksowa Amber! Tak to można grać, jak ma się to.
Jesteś chyba szybszy.
Nie wiem, ale mam chory damage. Ja jednym tym 420, a tego mam pełno. Wkurzają mnie trochę oni są dobrzy.
Aha, ja nie wiedziałem, że się tepnął, ja to tak walnął sobie tą MG. Nie, lepiej uciekaj. Hm. Może tak ładnie momentować.
No uda się movementować fajnie. Sfiduj się ultem.
Chodź tu.
Musisz to rozwalić, to rozwalić. Dobrze. I zbierz to.
Nie, spokojnie.
Chłop gadżet spalił. Nie, ja to Amber robię takie oro. Ale to jest do zrobienia.
Nie, nie fokusuj takich prosów.
Dawid, ściągałeś Wiktorowi buty?
Nie.
Czekaj. Nie, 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 nie. Zabiję go. Czekaj. Chroń mnie. Dobra, nice. Nie, to Amber robię takie już, powiem szczerze, piekło dla nich, że oni nic zrobić nie mogą. Nie mają w ogóle do mnie podjazdu. Ale jest lipa. Ej, zobacz sobie na staty. Ojej. Ojej, oj. Tego nie można przegrać. Nie można, nie można! Weźcie, bijcie ta! Nice! Nice.
Jest.
O Boże, ej, zobacz sobie staty.
Ja takie 4 na pewno. 2-1.
Mam się, w sensie, ja zadałem 35 tysięcy. A to jest bardzo dużo, 35K. Cześć, zdradliwe klify. Ja bym sobie tutaj zagrał.
Kurde już?
Nie, kurde, już tutaj nie mam.
Wiktor!
Czekaj, a... Okej, na przykład...
Idziesz na czy nie?
Zagrałbyś sobie jeszcze raz tym Rafsem. Ja sobie tym Rafsem jeszcze raz.
No, tutaj.
Ja sobie wezmę kieł i spróbuję tym kieł zrobić takie oro jak Amber. Powinno być git.
Nie, Boże, niechcący zaznaczyłem na B, gdzie ja tutaj.
To Amber była po prostu koksem. Dobra, będzie git.
A, wszyscy w większości będą grać.
Do domu zawsze ściągasz.
W sensie ja chcę, żebyś ty zagrał z Rafsem, bo ja chcę, żebyś ty mi rzucił tego ulta i ja robię Imoro.
Gdzie je położyłem?
Ale potem możemy zrobić tak, że ja wezmę tam w jakiejś gierce Rafsa i ty i ciebie jakby zultuję.
Za ile masz ulta?
Nikogo nie trafiłem, bo wszyscy tak mówią, to jest
Ja już dużo razy potrafiłem ich.
połowa. Jeden cios. Kurde, chodźcie. Ja to mój ostatni gadżet, bo tak mnie ten kruk wkurza. No ile tu spajków jest?
Nie, to jest ciężko, ciężko. Przed śmiercią mi rzuć ulta, musisz. Nie, jak... Dobra, on nic nie zrobi, jak skoczy, bo ja mogę ultnąć. Chyba że mogę tak zrobić.
To na mnie skoczy później.
Już nie mogę. Traf go, traf go.
Chodź ty.
Musisz kogokolwiek trafić. To jest do...
No chodź tu.
Dobra, nice. Teraz to można się bawić. Ja mam to? Nie, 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 nie dało się. Nie dało się tego zrobić.
No.
Nie dało się. Mieliśmy, ale czaisz to mieliśmy.
Wszystko każdy mi atak unikalnie mi.
Ale od samego początku. Nie, ja Amber wezmę. Ja Amber wezmę. Weź tego Rafsa jeszcze raz, a i po prostu. Ciul, że bierzemy te same postacie. Po prostu się nie da tego inaczej zrobić. Jak nas fokusowali, mieliśmy beznadziejne miejsce.
Ja nie wiem, jakie to jest dobre miejsce, ale ten mapą praktycznie pierwszy raz nie pamiętam, kiedy ją grałem.
O, to jest dobre miejsce. Ona była kiedyś. Ale została wycofana, nie wiem czemu. Dobra, 5 cube.
Uff, jak nie gadżet. Ty, nie wiedziałem, że mamy 7 killów. A jeden czas i mam połowę.
A ja nie wiem, czy ten gadżet się wydłuża, jak się odpala, jak się jest przez tego speeda jakby zrobionym. Co masz ulta?
Więcej niż połowa, czekaj. Teraz.
Nie, no nie.
No, klikałem gadżet. Klikałem gadżet.
Nie, nie. Ja nie mogę, jedna porażka. Czemu? Naprawdę.
To jest rip, to jest po prostu rip.
Jeszcze mam drugie konto do wygrania. Do zagrania na drugim koncie.
No. Ale to zrobimy sobie. To ile to? To możemy zrobić jutro, bo dzisiaj musimy jeszcze dużo pobierać ten nasz team. Dobra, nie, ja biorę Basera i koniec. Będę nas zakrywał tym ultem i będę bardzo zespidowany. Ale scam, że przecież to było. Mieliśmy 8 klubów, ale nagle dostałem taki chory damage, że no bez szans. Dobra, udaję, że jestem AFK. Dobra, chyba oni nie są tacy. Aha, oni tutaj serio podchodzą do mnie? Chodź, Dawid, do mnie, żebym ulta fidował sobie.
Uważaj, bo tam widziałem wcześniej Spike'a na tej stronie.
Trzeba go dobić. Jak on mnie trafił?
Ale no może ci trafił tym ognistym.
Nie, ja dostałem 2K HP przecież. To jest jakiś scam. Albo mnie jakoś, nie wiem, z dołu, nie wiem, dziwnie. Trafiłeś?
Nie.
Dobra.
Tu ktoś jest. Spike!
Obijaj, obijaj. Movement, movement. Movement. Oni mnie w ogóle nie trafiają. Nie! Ja nie mogę tak wychodzić. Buzz zwalił. Nie. No i beznadzieja, nie da się w ogóle, nie wiem.
To może zagemy. Są zagemy.
Ale bez sensu kupować, jak to i tak nic dobrego się nie dostaje. Nie no, bez sensu.
No nie, mamy ten spike, to nie ma sensu.
Dobra, no to koniec odcinka.